Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dziś spotykamy się duchem i prawdą, aby przypomnieć sobie o znaczeniu modlitwy w naszym życiu. Modlitwa każdego dnia nie jest tylko praktyką wiary. Jest pokarmem, który odżywia zarówno nasze ciało, jak i ducha, wzmacniając nas w codziennych wyzwaniach i zbliżając do serca Boga. Poświęcając czas na rozmowę z Panem, odnawiamy nasze siły, znajdujemy pokój wśród burz i przypominamy sobie, że nie jesteśmy sami w tej podróży. Zaufanie mocy Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, jest fundamentem, na którym budujemy nasze życie. Jest niezachwianą skałą, przyjacielem, który nigdy nas nie opuszcza i orędownikiem, którego miłość do nas została ukazana na krzyżu. Zaufając Jego mocy, jesteśmy w stanie pokonać wszelkie przeciwności, znaleźć kierunek w momentach niepewności i otrzymać łaskę, która nas podtrzymuje i prowadzi. Dlatego zapraszam was, moi drodzy bracia i siostry, abyście dołączyli do mnie w modlitwie, ale najpierw proszę, abyście zostawili swoje imiona w komentarzach i złożyli swoje prośby o modlitwę. Dzieląc się naszymi potrzebami i pragnieniami naszych serc, tworzymy społeczność wiary, wspierając się nawzajem i przedstawiając każdą prośbę przed tronem łaski z wiarą i nadzieją. Pamiętajcie, że kiedy modlimy się razem, moc naszej modlitwy się mnoży, a Bóg działa w cudowny sposób. Przygotujcie się, bo nadeszła wasza godzina, aby otrzymać łaskę Bożą i posuwać się naprzód z wiarą, ufając niezrównanej mocy Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Słuchajcie, co Bóg ma wam do powiedzenia w tym momencie. Mój synu, mój synu, słuchaj uważnie słów, które dziś kieruję do ciebie, ponieważ są one napełnione miłością i celem. Od chwili, gdy zostałeś stworzony, umieściłem w twoim sercu płomień, który nigdy nie gaśnie, światło, które świeci nawet w najciemniejszych godzinach. Jesteś przeznaczony do wielkich rzeczy, a to powołanie jest nieodwołalne, ponieważ jest częścią mojego boskiego planu dla twojego życia. Nie bój się drogi, która przed tobą stoi, ponieważ ja będę z tobą na każdym kroku, kierując twoimi krokami i wzmacniając twego ducha. Próby, których doświadczasz i które przed tobą stoją, nie są znakami opuszczenia, lecz okazjami, aby moja łaska objawiła się w twoim życiu w sposób, jakiego nigdy nie wyobrażałeś sobie. Przyjmij tę chwilę z wiarą, wiedząc, że kształtują one twój charakter i przygotowują twoje serce na błogosławieństwa, które nadejdą. Otrzymaj moją łaskę dziś, nie jako chwilowy dar, lecz jako wieczne pieczęcie mojej obietnicy dla ciebie.
Ta łaska jest dowodem mojej bezwarunkowej miłości, źródłem siły, które nigdy się nie wyczerpuje i zaproszeniem dla Ciebie, abyś wzniósł się ponad okoliczności, zawsze patrząc na mnie, Twojego Zbawiciela i Przewodnika. W mojej łasce znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, aby pokonać wyzwania i w pełni objąć swój los. Przygotuj się, ponieważ nadeszła Twoja godzina. Ten moment nie jest przypadkiem, lecz częścią mojego dokładnego planu, który został ustalony jeszcze przed Twoim narodzeniem. Tak jak przygotowałem Mojżesza na pustyni i Dawida na pastwisku, tak teraz przygotowuję Ciebie w ukryciu, kształtując w Tobie charakter, który odzwierciedla mój i wyposażając Cię w dary i umiejętności, abyś mógł wykonać dzieło, które specjalnie dla Ciebie zaplanowałem. Spójrz dookoła i zobacz, jak całe stworzenie tęskni za objawieniem się synów Bożych. Jesteś jednym z tych synów powołanym do manifestowania mojej chwały na ziemi, bycia światłem w ciemności, solą, która nadaje życiu smak. Twoje życie jest świadectwem mojej mocy i miłości, żywą historią, która inspiruje innych do szukania mnie i poznawania mnie. Nie lekceważ wpływu, jaki Twoja posłuszeństwo i wiara mogą mieć na świat wokół Ciebie. Każdy akt dobroci, każde słowo otuchy, każdy gest miłości rezonuje przez czas i przestrzeń, dotykając serc i zmieniając życia. Jesteś moim ambasadorem, moim przedstawicielem i przez Ciebie pragnę wylać moją łaskę i miłość na wszystkich, którzy przekroczą Twoją drogę. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej podróży. Oprócz mojej ciągłej obecności zapewniłem Ci wspólnotę wiary, braci i siostry w Chrystusie, którzy idą u Twego boku, dzieląc Twoje walki, świętując Twoje zwycięstwa i zachęcając Cię do pozostania mocnym w wierze. Cenię te relacje, ponieważ są częścią mojej opieki i zaopatrzenia dla Ciebie. Bądź czujny na szepty mojego ducha, który mówi do Twojego serca i prowadzi Twoje kroki. On jest obiecanym pocieszycielem, który uczy wszystkiego i przypomina wszystko, co powiedziałem. Jego głos jest cichy, lecz wyraźny, prowadzący Cię zawsze ku prawdzie i pełni życia, jakie dla Ciebie przygotowałem. Nie zatwardzaj serca, lecz bądź wrażliwy na jego kierowanie i przywództwo. Modlitwa to klucz, który otwiera niebiosa, bezpośredni kanał komunikacji ze mną. Nie postrzegaj jej jako obowiązku, ale jako przywileju dzielenia się ze mną swoimi lękami, marzeniami, radościami i smutkami, wiedząc, że słyszę każde słowo i odpowiadam zgodnie z moją doskonałą wolą dla Twojego życia. Poświęć czas na tę praktykę, ponieważ wzmacnia Twoją wiarę i pogłębia naszą relację.
Nigdy nie tracą z oczu nadziei, którą macie w Chrystusie. Świat może oferować wiele obietnic, ale tylko ja mogę zagwarantować pełnię życia teraz i wieczność w moim królestwie. Ta nadzieja jest kotwicą Twojej duszy, bezpieczną i mocną, zdolną przetrwać burzę życia. Gdy nadchodzą fale, pamiętaj, że jesteś zakotwiczony we mnie i nic nie może cię wyrwać z moich rąk. W drodze do Twojego przeznaczenia konieczna będzie wiara, wiara, która nie widzi, ale wierzy. Jak bohaterowie wiary wymienieni w liście do Hebrajczyków, Twoja podróż będzie naznaczona wyzwaniami wymagającymi całkowitego zaufania moim obietnicom, nawet gdy droga przed Tobą wydaje się niepewna. Twoja wiara zostanie oczyszczona i wzmocniona, czyniąc Cię żywym świadectwem mojej mocy. Pokora to żyzna gleba, na której rozkwita moja łaska. Zawsze pamiętaj, skąd przyszedłeś i jak zostałeś podniesiony moimi rękami. Nie dzięki własnej sile czy mądrości odniesiesz sukces, ale dzięki mnie. Utrzymywanie pokornego serca pozwala mojej łasce działać swobodnie w tobie, wznosząc cię na wysokości, których sam byś nigdy nie osiągnął. Wdzięczność powinna być melodią twojego serca, ciągłym śpiewem, który uznaje moją dobroć i zaopatrzenie w twoim życiu. Nawet w trudnych dniach zawsze są powody do dziękczynienia. Ta postawa wdzięczności zmienia twoją perspektywę, otwiera oczy na liczne błogosławieństwa dookoła ciebie i przyciąga jeszcze więcej mojej obecności do twojego życia. Bądź cierpliwy wobec procesu, przez który cię prowadzę. Tak jak rolnik cierpliwie czeka na żniwa, tak cierpliwie oczekuj na dzieło, które wykonuję w twoim życiu. Każda pora ma swój cel, a owoc cierpliwości jest słodki. Zaufaj, że wszystko, co robię, jest dla twojego dobra, nawet jeśli cel nie jest natychmiast widoczny. Odwaga będzie niezbędna w twojej wędrówce. Będą chwile, kiedy zostaniesz wezwany, aby stanąć w obronie tego, w co wierzysz, stawiając czoła opozycji, a nawet niebezpieczeństwu. Pamiętaj, że nie dałem ci ducha strachu, ale mocy, miłości i dyscypliny. Z tą odwagą możesz iść naprzód z pewnością siebie, wiedząc, że jestem z tobą. Miłość jest największą ze wszystkich cnót, wyróżnikiem wszystkich, którzy idą za mną. Niech twoja miłość nie będzie tylko słowami, ale czynami odzwierciedlającymi moją bezwarunkową miłość. Ta miłość jest ofiarna, cierpliwa, łagodna i nigdy nie zawodzi. Przekształca serca i sytuacje, a przez nią pokażesz światu, że jesteś prawdziwie moim uczniem. Praktykowanie przebaczenia to uwolnienie się od łańcuchów przeszłości.
Tak jak ja przebaczyłem tobie, tak też ty powinieneś przebaczyć tym, którzy cię skrzywdzili. To nie oznacza ignorowania niesprawiedliwości, ale uwolnienie serca od ciężaru urazy. Przebaczenie toruje drogę do uzdrowienia, pojednania i życia wolnego od goryczy. Wytrwałość jest kluczowa, aby osiągnąć to, co przygotowałem dla ciebie. Nie poddawaj się w obliczu przeszkód, ale kontynuuj marsz z determinacją. Jak mówi Pismo, kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. Twoja wytrwałość jest świadectwem Twojej wiary we mnie i Twojego zaangażowania w powołanie, które umieściłem w Twoim życiu. Żyj z radością, bo ona jest Twoją siłą. Radość, która pochodzi ode mnie, przekracza okoliczności i wypełnia Twoje serce pokojem i zadowoleniem, nawet w najbardziej wyzwaniach chwilach. Ta radość jest zaraźliwa. Rozświetla nie tylko Twoje życie, ale także życie tych wokół Ciebie. Mój synu, moja miłość do Ciebie jest wieczna i niezachwiana. Przyjmij moją łaskę. Przygotuj się i idź naprzód z wiarą, ponieważ nadeszła Twoja godzina, aby dokonywać wielkich rzeczy. Jestem z Tobą zawsze, aż do końca czasów.